Z raportu Komisji Rewizyjnej wynika, iż członkowie zarządu zawierali umowy zlecenia z Polskim Związkiem Piłki Nożnej i były to kwoty, z tego co pamiętam, zbliżone do informacji, którą podaliście. To nie były premie, tylko umowy zlecenia i odnośnie dwóch członków zarządu te kwoty były przeszacowane. No, według informacji, które zostały na zarządzie ustnie przedstawione, jeżeli chodzi o pana trenera Piechniczka, to było to doradztwo w zakresie sportowym. Dla mnie jest to mocno kontrowersyjne, dlatego że obowiązkiem wiceprezesa do spraw szkolenia jest doradzanie prezesowi w sprawach sportowych i tutaj jest to pewien kłopot. Jeżeli chodzi o pana prezesa Grenia, było to doradztwo w zakresie organizacyjnym. Nie wiem, co to znaczy i nie widzę celowości takiej umowy. Natomiast chcę podkreślić jasno, że w przypadku na przykład pana Potoka, czy przede wszystkim prezesa Bugdoła, były to umowy z wszech miar racjonalne, wynikające z realnej pracy wykonywanej na rzecz związku i to pracy, niezależnie od jej ocen, ciężkiej. Proszę nie zapominać, że ja jestem ekonomistą i dla mnie te kwestie są najistotniejsze. I rzeczywiście raport komisji jest negatywny dla zarządu związku, w tym znaczeniu, iż komisja rekomenduje zaprzestanie zawierania tego typu umów. Komisja zwróciła uwagę na przekroczenie wydatków administracyjnych, na przekroczenie wydatków na hotele, delegacje. W mojej ocenie, czy ja od początku konsekwentnie twierdzę, że wydatki administracyjne związku są znacząco za wysokie w porównaniu na przykład z wydatkami na szkolenie młodzieży. I o tyle jestem tym faktem głęboko poruszony, dlatego że nie chciałbym, żeby PZPN więcej pieniędzy przeznaczał na siebie. Uważam, że podstawowym celem statutowym Polskiego Związku Piłki Nożnej, jednym z ważniejszych, jest szkolenie młodzieży czy trenerów i tam powinny wędrować strumienie pieniądza, a nie na delegacje, hotele czy koszty administracyjne. I od początku tym się między innymi różnię od większości członków zarządu PZPN. Władzę nad zarządem ma oczywiście walne zgromadzenie, a nie komisja rewizyjna. Ta ma tylko badać zgodność z prawem i statutem działalności zarządu. Może ona rekomendować udzielenie absolutorium bądź nie. Natomiast tą władzą najwyższą jest zawsze walne i to ono będzie oceniało, czy zarząd należycie wykonuje swoje obowiązki, czy nie. Ja liczę na to i wierzę w to, że te proporcje, jeżeli chodzi o wydatki, zmienią się na korzyść właśnie wydatków statutowych PZPN.
Cóż ja tutaj mogę powiedzieć? No, mnie różni bardzo wiele od trenera Piechniczka, przede wszystkim wiek, ale również doświadczenia życiowe. Dla mnie sport dzisiaj jest biznesem i PZPN powinien zarabiać pieniądze po to, aby spełniać swoje cele statutowe, aby szkolić młodzież, trenerów, aby zdobywać wiedzę i propagować piłkę nożną, a nie po to, aby zatrudniać całe rzesze działaczy. To ta różnica. Ponadto ja uważam, że pieniądze w sporcie muszą być wypracowane, a nie darowane, na przykład przez kopalnię, jak twierdzi trener Piechniczek. No, pomimo olbrzymiego szacunku do trenera Piechniczka, jego dokonania są niewątpliwe i jest on wybitnym trenerem, kto wie, czy nie jednym z najlepszych w Polsce. To w kwestiach ekonomicznych no nie jest on dla mnie autorytetem. Tutaj jednak to jest moja domena i tym się zajmuję na co dzień. I te kwestie w Polskim Związku Piłki Nożnej bardzo chciałbym zmienić. Podstawową rolę zarządczą powinien spełniać sekretarz generalny. Tak jest w innych związkach europejskich. U nas w dużej części jest on ubezwłasnowolniony, w dużej części podlega prezesowi i tak naprawdę nie wiadomo, kto odpowiada w pełni za finanse związku, bo w sensie formalnym ja, jako osoba, która nie ma decydującego wpływu na kształt budżetu, odpowiadam tak samo jak na przykład prezes Lato. A wydaje mi się, że jednak biorąc pod uwagę celowość wydatków finansowych PZPN-u, tą odpowiedzialność powinna odpowiedzialność należeć do właśnie sekretarza generalnego, a nie na przykład, tak jak jest dzisiaj, 17 osób. No ja jestem tym bardzo mocno zaniepokojony, dlatego że to jest kolejna rzecz, która mnie różni od dużej części członków zarządu PZPN. Ja uważam, że z kibicami należy współpracować. Ten konflikt, który dzisiaj jest, nie tylko dotyczący jakby kwestii wolności słowa na stadionach, ale również całości działań PZPN-u, bije bezpośrednio we wszystkie kluby Ekstraklasy, tak samo jak w Polski Związek Piłki Nożnej. I poprzez to, iż nie ma osoby, która by zajęła się, tu przepraszam za słowo nieodpowiednie, zarządzaniem kibicami, mamy taką sytuację, jak mamy. To nie jest tak, że kibice są wrogiem Polskiego Związku Piłki Nożnej. Dzisiaj zamykanie się w takiej skorupie i tak twierdzi trener Piechniczek, szukanie wrogów na zewnątrz we wszystkich jest błędem. Jeżeli nie zacznie związek współpracować z kibicami, to straci sponsorów, dlatego że sponsorzy sponsorują kadrę z tego powodu, iż jest to opłacalne marketingowo. To jest dosyć prosta zależność. I dopóki kibice będą wspierać reprezentację, będą oglądać mecze, dopóty PZPN będzie miał pieniądze. Dlatego uważam, że za podstawowe zadanie dzisiejszego zarządu, aby unormować stosunki z kibicami i wyjaśnić te nieporozumienia, które no niewątpliwie między kibiców a działaczy, między kibicami a działaczami wystąpiły.
Ja wierzę, że poprzez drobne zmiany, takie jak zmiany w zakresie finansów, jesteśmy w stanie zmieniać piłkę i Polski Związek Piłki Nożnej na lepsze. Oczywiście jestem zdania, że to idzie zbyt wolno. Oczywiście jestem zwolennikiem zmian radykalnych, natomiast w to, aby ta zmiana nastąpiła szybko i radykalnie, nie wierzę. Raczej uważam, że potrzeba będzie znowu paru lat, aby wiedza na temat funkcjonowania współcześnie klubów, zarządzania finansami, kibicami dotarła i przekonała większość dzisiejszego zarządu do działań właśnie w tym kierunku. Ja w przeciwieństwie do pana profesora Zawłockiego nie jestem zwolennikiem wprowadzania kuratorów do związku. Uważam, że wartością nadrzędną jest niezależność jakiegokolwiek związku sportowego. Oczywiście widzę wszystkie patologie, nawet wyraźniej niż pan Zawłocki, które występują w PZPN-ie i nie zgadzam się z twierdzeniem, że fakt, że jest euro, powoduje, że związek jest nietykalny. Oczywiście, że zarówno ministerstwo, jak i inne organy kontroli mają możliwość kontrolowania finansów Polskiego Związku Piłki Nożnej, natomiast nasze prawo i prawo sportowe UEFA i FIFA nie dozwala na ingerencję natury politycznej. Trzeba to zrozumieć i uszanować. Możemy związek zmieniać od środka, a nie poprzez zmianę autorytatywną przez Ministerstwo Sportu czy inne organy władzy. Tutaj z panem Zawłockim się nie zgadzam.